Start. Siemka widzowie.
Cześć!
Siemka.
Laserka, przywitaj się.
Powiedziałam siemka.
No dobra, to jak pamiętacie, gram zawsze na Jasiu M C, to zaczynamy. Laserka, zlatuj.
<laughs> Wskazujesz mi?
Poczekajcie na mnie!
Marcel,
No skacz.
Moje nogi!
wyłączam sobie, <clears throat> wyłączam sobie graczy i wbijamy na S W cztery.
Cztery.
cztery, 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 jest cztery. Nie znalazłam czwórki po prostu.
Co? Naprawdę? O, jest. Laserka jest obok mnie, a Michał jeszcze dalej.
No i gramy sobie tak w trójkę.
A ty, laserka, zaczęłaś teraz dzisiaj kiedy grać? O której?
Teraz.
No.
Marcel, zgadnij, powiedzieć ci, ile laserka ma kasy?
Od razu...
E, około trzech tysięcy.
Co? Nawet dwóch nie ma chyba.
Ile ja mam kasy?
No.
Ja mam trzy tysiące osiemdziesiąt dziewięć.
Ostatnio miałeś tysiąc ileś.
Mówiłem około trzech.
To ile w ty,
No bo
Co?
ile w ty, to, ty w to grasz?
jedzie.
Nie wiem, no trzy miesiące jakoś tak. Albo cztery, albo pięć, nie wiem, nie pamiętam. Ale na początku w jakieś trzy miesiące miałam tylko sto coś.
<clears throat> Okej.
Co?
A gramy z sojuszem?
Tak. A jak będziemy potem we trójkę sami, to wtedy będziemy się nawalać. Dobra, muszę sobie zrobić kamienny miecz.
Mamy sojusz.
Tak.
Ktoś nie ma butów? Mam złote.
Ja nie mam...
Ja nie mam, ale idę na następną wyspę. Ej, w sumie tylko my jesteśmy jakaś Nutella, nie?
No to idziemy na, na Nutellę. Bo ja chcę mieć psy.
Obok mnie jest Nutella, nie?
Nie, obok niego jest Nutella.
Tak. Nie, nie obok mnie, obok Marcela.
No tak, no mówię.
No tak.
A ten mnie wcześniej oszukał, że ze mną nagrywał. Już, chodź.
Hello. Masz butki.
O, dzięki. Nie mam butków. Kurde, postawiłbym lawę.
Czemu ty nie wziąłeś wszystkiego ze skrzynki?
Dobrze, że miałem baga, to nie postawiłem. Ale tak to bym postawił la e, lawę. Dobra, ja się tam buduję do misia, a ty do Nutelli. W połowie się zbuduj. I potem wszyscy jedziemy na tą Nutellę.
Co?
Buduj się do połowy do Nutelli, a potem wszyscy jedziemy na tą Nutellę.
A takie pytanie, kto lubi Nutellę?
Ja.
Piszę na czacie jeden, dwa, trzy.
Ja lubię Nutellę.
Kto, pisze, kto robi Nutella, niech pisze L.
Ej, mam... Mam prawie do pełnego...
<laughs>
Chodźcie tu.
Zobaczcie na mnie, jak jestem wykokszony.
No właśnie widzę, buduję się do ciebie.
Ej, no chodźcie tu. Ja już koło niej jestem. I to jest facet.
Koło niej jestem, to jest facet. Dobra.
No to jest ona.
No tak, Nutella.
Wika,
Jest.
Co? Oj, zaraz, zaraz.
szybciutko kończysz, zaraz wyjdziecie. Szybciutko. Czesać się, myć.
Ciocia poczeka.
Ej, on ma enchant. Jestem obok niego.
Chodź tu. Ja też na jego idę.
A ty już go uklepiesz?
Jest.
No i dednę. Oh my god! Dwa i pół serduszka.
De... Zabiłeś go?
Zuzia, gdzie masz? Wika, jak nie posprzątasz tutaj przy oknie, to nigdzie nie idziesz.
No i posprzątam, posprzątam. O Jezu, jeszcze szatnes.
A! No ale jesteście, wiesz?
No mówiłeś, że się klepiemy, jak będą trzy...
Ale ja w niego...
Marcel, sam mówiłeś, że, ja, że jak będą trzy osoby, to się klepiemy.
Na łapki. No tak, ale chodziło mi o to, że na łapki.
Laserka, poczekaj, most zrobimy, spoko?
Że, że robimy arenkę i na łapki się bijemy.
Ej, laserka, nie... No to mów wyraźnie, a nie mówisz, że w trójkę się za... będziemy klepać, no.
A ja chciałem na środek pójść.
Laserka, budujemy most i się bijemy?
A może na środku, tak jak on mówi.
Ale na łapki zdejmujecie broń.
Będziemy mieli lepsze itemy.
Ale na łapki zdejmujecie broń i w ogóle bez niczego.
Czy nie chcesz?
Musicie wszystko,
Nie, dawaj bez środka.
wszystko musicie mieć w ekwipunku.
Dobra.
Wszystko schowajcie do ekwipunku, zbudujcie mini arenkę i się klepcie na łapki.
Ale od razu mnie nie bij, nie?
Ale zbudujcie arenkę. Jezus Maria, powiększcie, nie wiem, yy, tą yy, wyspę albo coś takiego. Albo
Chciałam ulepszyć Śnieżkę.
al...
Co?
No ale w kowadle da się. W kowadle się da enchantować śnieżkę.
No w kowadle się da, no ale nie tym.
Serio w kowadle da się enchantować śnieżkę?
Enchancie.
No. Na przykład ostrość jeden, śnieżka.
No jeszcze się nie bijemy, Jezu, poczekasz?
Ale ja cię tylko śnieżkami.
<laughs>
Jak ja ci dam jajkiem.
Dobra.
I teraz, i teraz zdejmujcie ten, zdejm,
Chcesz jajkiem?
Za ile się bijemy?
zdejmujcie wszystkie bronie i e, zbroje i teraz się bijcie na łapki.
Po co?
No bo będzie...
Nie.
Ej, za ile się bijemy? Dawaj. Trzy,
Ja piszę.
Trzy, dwa.
dwa, jeden, start.
Uuu, ale jazda! Ale się klepie. O!
Laserka, co tak słabo?
No bo...
Nie wiem.
A dużo H P ci zabierałem? Z miksturką na siłę?
No.
No a ty.
<laughs>
Czuję jedna.
No ja też miałem miksturkę na siłę, ten mnie zaczyna bić i praktycznie nic mi nie robi. Trzy razy go hitnąłem i już umarł. Dawajcie S W piętnaście.
Laserka, idź do, na lewą stronę, no ja na tobie siedzę.
S W piętnaście dawajcie.
A ja was nie widzę. Chodźcie na dziesiątkę.
S W...
Nie, nie na dziesiątkę, nie.
No,
S W piętnaście.
ale szybciej się roz-, rozpocznie.
S W piętnaście.
piętnaście.
piętnaście? Gdzie piętnaście?
Naście. O tak, mam najlepszą miejscówkę.
No trwa nawiązywanie połączenia. No. Ja pierdzielę.
Ej, Marcel, no.
To jest wkurzające, nie?
Wejdę tam.
Nie to!
Marcel, mógłbyś, mo-, mógłbyś nie przeklinać?
Nie... No i tylko...
Ej, wiesz co ja wzięłam, zrobiłam?
Ej, a laserka wyjdziesz, bo będziesz miała tylko V I P. A ja oczywiście nie mogę.
A właśnie, laserka, bo ty możesz wyjść. Ale już nie zdążysz.
Dobra, tak. Zdążę.
To szybko dawaj, Marcel.
Jest!
Laserka, gazu, dawaj gazu. czternaście sekund.
No już, już. Oj, wytrzy... No Jezu, jakie to są cofki!
dziewięć, osiem, sześć,
siedem, sześć,
O,
pięć,
pięć, cztery, trzy,
biegnę, biegnę.
trzy, dwa, ja!
dwa. Tak!
Jaki fart!
Wbieg jeden, to...
Mówiłam, że zdążę.
Zostało jeden i pół sekundy i pięknie, laserka. Ej, laserka, ta wyspa obok ciebie jest moja, jakby co. Bo na mojej nic nie ma praktycznie.
Ej, dobra.
Czekaj.
Ale grubo.
Ej, to moja wyspa, laserka.
Koksa.
Jak sam mieczyk.
Co?
O ty szmato.
Do mnie?
A!
Nie, tamtego typa.
Kto to? Laserka?
Co?
A nie, to jest piwko jakieś tam.
Nie, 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 nie!
Nie!
Co?
No. Gdzieś piwko mnie zrzuciło.
Co?
Piwko.
Piwko.
Jakieś piwko mnie zrzuciło.
Serio?
To jest jakaś dziewczyna.
Najlepszej ty zebrałem, laserka.
Jakieś piwko mnie rzuciło, Jezu, jak to zabrzmiało.
Ja z kimś robię sojusz. Ej, ej, zrobię tak, jak ja z kimś robię sojusz.
Masz. Rzuciłam ci buty.
O, ta piwko mnie rozwaliła, tak, strzelaj do niej, misiu. Nie, laserka buduj most do niej, a misiu do niej strzela.
Ja idę sobie na środek.
E, strzela do ciebie jajkami.
Kto?
Laserka.
Wiem, śnieżkami.
Ta piwko.
Uuu, nieładnie piwko.
<laughs>
No co to jest piwko?
<laughs>
No tak pisze.
No wiem.
Ja tu.
Tak pisze, że piwko, no to...
Ja stoję na skrzynce. O, o, ja tu stoję, widzicie mnie?
No ma jajko w ręce.
Ej, jak ono to piwko śmie we mnie strzelać?
E, bo jest głupie.
A, ale piwko się pije, ale nie dla nas.
Wy, wy dwoje strzelacie. Wy dwie strzały naraz. O, poszły misiu! Rzuciłeś mnie.
Ja?
No jako duch.
Aha.
E, misiu zginął.
Nie.
A nie, to jakiś Michal jeden osiem.
Tak. <laughs>
<laughs> Zginął.
Piwko mnie zabił!
To było przeznaczenie. <laughs>
Widzisz, jakie to jest upokorzenie, jak ci piwko zabił.
Ale jak mógł mnie piwko zabić?
I no to było przeznaczenie.
To piwko jest złe.
No to i laserka wygrasz.
To piwko jest okropne.
Laserka, nie bój się jej wędki, bo ona jedynie wędką to cię może zrzucić. Nie strzelaj. O, strzelaj.
Marcel, wiesz co można tylko w ten, na ten sposób teraz powiedzieć w tej chwili?
No.
To piwko jest niesmaczne.
Piłeś? Nie jedź.
Niegrzeczne piwko, że ci kartofelki w piwnicy zgniły.
Piłeś nie
Ty to...
Nie mam strzał.
jedź.
<clears throat> Ej, to będzie w necie.
Piłeś nie jedź.
Nie.
Tak to...
Też mam śnieżki.
Ty, to wygląda... Miałem takiego laga, że to wyglądało, że e, ten, że piwko, że nie laserka rzuciła w piwko jajkami, tylko albo czymś, śnieżkami, a tylko piwko się tepnęło po prostu na drugi koniec wyspy.
Ej, piwko zabiło laserkę.
Ale też się zapytałam.
Nie. M
Nie,
Ej, na
C
bo się
kogo,
Miko.
wzięłam piwko.
ej, na kogo stawiacie? Na M C Miko czy na piwko?
Piwko.
Piwko! I laserka? Laserka.
O, będzie klepa.
No, będzie klepa. Na kogo, na kogo stawiacie?
Ja na M C Miko stawiam jednak.
Na kogo stawiacie?
Ja na M C Miko. Na piwko stawiam.
Co jest?
Na piwko!
<laughs> Wygrało!
Byłem...
Jaki ten...
E, Laserka, co ty piszesz?
Misiu minus jeden.
Gwiazdki? Czy, czy przekleństwo, bo to to samo.
Nie. Pół serduszka. Tata.
Laserka.
Ej, czemu ja sobie perełek nie kupiłem, jak mnie stać?
A ja niechcący kupiłam mieczyk, nie?
S W piętnaście, lewa strona.
Wszedłem.
To tak jak ja.
Cześć! Dobra, dawajcie na tego... Czekajcie.
Co go masz? Tak ja muszę coś
Po co ja sobie kupiłem perełki?
Żeby się te, e, żeby później dobudować most do laserki, dać jej jedną perełkę i tepnąć się na środek.
Serio?
Laserka, to prawda?
Ale ja mam te
Perełki?
perełki. O, idę na środek.
To weźcie dajcie mi jedną.
Ej, kupiłaś czy nie?
Kupiłam.
O, w końcu coś kupiłaś.
Ej, to dawajcie do, do mnie.
Ja zawsze coś kupuję.
Ej, to budujemy się do siebie nawzajem. Tylko najpierw nie do mnie, bo ten.
Do mnie się budujcie, bo ja jestem na środku pomiędzy wami.
Na środku.
Do, ale najpierw do mojej sojuszniczki się zbuduję.
<laughs> Na środku, jej.
Takiej nieprawdziwej, którą za chwilę...
Fajnie byłoby się zrespić na środku.
<laughs> Dobre. Gdzie? What? Coś na środku.
Nie mam miecza.
Ale fart.
Ej, szybko chodźcie do mnie, bo ja tu mieczyka nie mam.
Ja
Ej, ja mam perełki, no.
Tak, mieczyk.
mam chyba dziwne itemy. Ity mam takie, że można się załamać. Ej, patrzcie, jak to wygląda. Ej, laserka, ty masz zyczu?
Co?
Ty masz zyczu.
Marc Marcel o, o, oryginal ona ma.
Tak?
Co mam oryginal?
Na Minecrafta, nie?
Nie, ja mam zyczu.
No to patrz.
A to...
No to
To prawie oryginalny.
Ale ja chcę kupić.
weź tam, to weź na mnie F trzy. Patrz, patrz. Patrzaj się na mnie. Patrz, co mam nad spodniami.
Trzy. A ja mam ten y, kontrol jako przybliżenie.
Taką główkę strasznie y, ten wciela w...
Ej, dobra, ja idę na środek.
Ja zaraz też pójdę.
Nie no weź laserka, to się do mnie teraz buduj. No nie no.
Już jestem.
Misiu, buduj się do mnie.
Ale jestem na środku.
<laughs> Opuściliśmy cię.
No, czemu?
Tak.
A ja też mam perełki.
Skąd?
E, ze skrzyni.
Cheatujesz.
Nie. Idę do was.
Tak. Kto chce diaksowy mieczyk, bo mam.
Ja.
Ja chcę.
Wyrzuci, wyrzuciłem tu, kto pierwszy, ten lepszy.
Gdzie?
Tam, laserka, szybko lecisz.
Gdzie?
Ja byłem pierwszy.
Nie mam.
Ej, gdzie są jeszcze skrzynki?
Nie mam spodni.
Skrzynki.
Czemu ja nie mam spodni?
Tu w jaskini byłeś.
Ej, ma ktoś jakieś buty?
Nie mam spodni.
Ty tam jest, tam są diaksy!
Mam buty.
Tam są diaksy. A, wylałem wodę. Są diaksy. Tam, gdzie rozkopałem.
Ej, kto ma buty jakieś? Ja nie mam żadnych butów, no.
Ej, no dobra, trzeba iść na ten tych typów.
La...
Patrz, jaki ja mam set.
Laserka, daj buty, to pójdę z tobą.
No masz.
Daj buty, laserka.
A ja też, ja też z wami idę, tylko zjem jabłuszko.
Leżą.
A ja, a ja nie mam w ogóle butów i hełmu.
Okej, to masz hełm.
Marcel, oddaj buty. Marcel mi buty zabrał, a ja mu hełm. Marcel, oddaj buty, a ja ci oddam hełm.
A. Dobra, masz.
No super, sobie rzuć.
Macie jakieś spodnie?
Spodnie. Ej, kto?
Odsuń! Odsuń się!
Bo ja nie. Dobra, dawajcie na nich lecimy. Dobra, na trzy.
Co?
Raz, dwa, trzy.
Przerzuciłeś, Marcel, nie?
Kurde, no.
Ile ty miałeś perełek?
Ja jedną.
Ja miałem...
O, laserka.
<laughs> To ten samobójstwo popełnił.
No.
Znowu, ej, bez tego.
<laughs> Źle rzucił.
Wrzuciłem w drzewo.
Ja też tak zawsze.
Nienawidzę po prostu. Jak, jak już mam perełki, to czasami po prostu nienawidzę ich używać. I teraz
O Boże!
Misiu cię bije.
Nie!
Pa. O,
Straciłem jeden coins.
Tak? Ja mam dziewiętnaście.
No.
ja nie. O, Marcel stracił dwa.
A ty, Misiu?
Ja dotknęłam w klocku i pomocy. O Boże, gdzie ja byłam?
Kurczę, mam dwadzieścia coinsów tylko, nie stać mnie na nic. Na gejucha mnie stać.
Ej, a wiesz ile odcinek?
Co?
Dawajcie na piętnaście.
Ile odcinek?
S W
S W piętnaście, szybko.
Już jestem.
No, ale ile odcinek trwa, sprawdź.
A właśnie, poczekaj.
Bo
siedemnaście minut, to jeszcze jedna ręka.
No tak.
No ja sobie gejucha kupuję.
Bo ja też będę musiała jechać trzeci.
Ja sobie gejucha kupiłem.
wszyscy teraz gejucha.
No to wszyscy tak jak gejucha kupiłem, tak? Dobra, to ja też jestem gejów.
To ja też.
To będzie drużyna gejuchów.
Ej, a widzicie moją pelerynę? Ej, nie to.
Różowych.
Widzicie moją pelerynkę?
Wiesz co, ja włączyłem sobie inny Minecraft.
Widzę. Weź się obróć.
Nie, ja nie widzę.
Ja tego nie widzę tego, twojego skina.
Obróć się. O. Naprawdę nie? E, widać ci pelerynkę. Ja mam taką czapeczkę, taką czapeczkę.
A ja jak, wy, jak wygląda?
Co? Pokaż. No odwróć się.
Jak wygląda?
A mój skin, e, taka e, czarno-żółta.
Jak to widzisz?
A mój skin to tak...
Ognista miała być, ale nie była. A ja nie widzę twojego skina.
Wow!
Ja już założyłem całą zbroję gejucha.
No oni
Ja jestem pół gejuchem, pół diaksowy.
A ja pół żelazna i diaksowa.
A to, to nie jesteś gejuchowa? Ani trochę nie jesteś gejuchowa?
A ja... Jezu. Ołówek różowy. Jestem, jestem.
O, diaks klata!
Nie martw się.
No to jestem... I, jestem prawie cały diaksowy.
Ty też masz różowy.
Hmm? No mam, bo różowy to męski kolor.
No to... Żeż skąd on tu się znalazł już?
Pięknie.
What?
On jest na tej wyspie obok mnie. Marcel, podejdź tu, proszę cię, i mi pomóż.
Dobra, idę już do ciebie.
On zbiera wszystko z tych skrzynek. A to powinno być dla mnie. Żeż strzela we mnie.
E, To zbieraj strzały, bo ja mam łuk moc dwa.
Poczekaj, on się do mnie buduje.
Marcel, za tobą ktoś jest! Marcel, za tobą ktoś jest. Hello.
Ej, ja mam...
O nie, on tu już u mnie jest.
Masz, takie, masz taką samą czapkę i buty jak ja.
Nie zepchnąłem go.
Tak.
Tu?
Weź nie.
Dedłem.
A nie miałam jabłuszek, więc ci zabrałam.
Poczekaj, ja w sumie mogłem to wygrać, jakbym nie...
O nie, a ty... O nie, jedyny to jest kurde dla mnie cheater. Ja nie lubię go.
Ty, no to jest...
Ja go po prostu nie lubię.
No jak on się znalazł? A. No wiesz, że ja jak...
Ja nie wiem, jak on to robi, ale on jest wszędzie i każdego zabija.
No dokładnie, no.
Tak, jedyna pamiętam.
Jedyny mnie nawet...
To ty nie umiesz w niego trafić?
Ej, on jedyny to mnie zabił, a miałem lepszy set od niego. No w sumie mnie zepchnął, no. <clears throat>
Ło!
Uważaj! No i super.
Laserka!
Zostałam sama.
No laserka, proszę cię, zniszcz go.
Znowu, czemu wy zawsze mnie...
Pomści nas.
Myślałem, że to ty, laserka, mnie tak zrzuciłaś. A ty jakiś jedyny P L.
Nie.
On też mnie zabił, Marcel. Ja obserwuję laserkę.
Gdzie on jest?
Yy, wchodzi, wchodzi, o, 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 idzie. Oj, teraz strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Pewnie, że gamoń. Ile ma strzał w plecach?
Temu. Oj, dawaj teraz. Aj,
Nie, nie.
czekasz mu serduszka ten. Oj, dawaj, strzelaj.
On też ma V I P a.
Strzelaj.
Nie mam strzał. On do mnie idzie teraz już. Mam lepszy secik od niego.
A nie masz jajek? Nie masz jajek ani nic?
Laserka, on... Ja miałem prawie cały diaksowy set oprócz spod... Znaczy oprócz tego, jak...
Ciota!
Jak?
Ale z niego ciota.
Laserka pięknie to rzuciła.
Patrz, i widzisz, jak on przegrywa, to wychodzi z gry.
No, żeby nie dostać minus jeden.
No.
No, ale by nie dostał minus jeden, bo zabił cię.
A no, i Marcela. Ale to bez sensu, że nie wyszedł.
Misiu jest za...
Znaczy, że, że wyszedł. Bo nie dostał kasy.
No, ja zabijam już drugą osobę. Czemu tylko ja mam coinsy?
Okej.
Bo ty jesteś bogata.
<laughs>
Okay. Laser...
Mieszkasz w bogatym kraju.
Laserka, wiesz, że tego
Brawo.
mogłaś odtąd zacząć. O tu, od tego mostu, o tu.
Dave do mnie napisał.
<laughs> Marcel, przyznaj, że Polska jest bogata.
No, bardzo.
<laughs> Bardzo.
No wiesz, yy, bardziej to po prostu już we frankach.
Nie, szmaty strzelają. <laughs>
Szmata strzela. Dobra. Ej, e, strzela!
O!
Strzela!
No wiem, że strzela.
Strzela! Strzela!
Ja bronię strzały.
Strzela!
No nie bronisz jakoś.
No nie wiem, strzela we mnie i nie działa.
Teraz zabronię. Teraz już to jest.
Wow.
Ile ty wziąłeś pet shopów? O Boże.
O kurczę, klawisze trwałe, co?
A ja wiem, to ja jak wciśniesz pięć razy shift, to będziesz miał klawisze trwałe.
Ej, ja za dwadzieścia minut. A poza ci sobie chciałaś. Chciałaś.
We mnie masz strzelać, a nie w nią.
Kiedyś mu się skończą te strzały.
Klawisze trwałe, spoko, znowu.
Tak! Odbiło się ode mnie. Kurde.
Ja poczekam, aż mu się skończą. On nawet łuku nie naprężaj do mnie strzelał.
Laserka, ile ty masz strzał w sobie?
O, <laughs> ile w głowie.
<laughs>
Jestem jeżeł.
Ty jeszcze żyjesz? Trochę dziwne.
Jestem jeżeł. <laughs>
Strzela śnieżkami.
Ha, nie ma strzał, ciota.
A śnieżki nic nie robią.
<clears throat> No robią, odpychają.
No tylko odpychają.
Ty, a jak sobie ściągnąć antyknoka? Nie mówię, że chcę, nie?
Nie wiem, ja nie mógł nawet cheatów ściągać.
Nie mówię, że chcę oczywiście.
Co to jest antyknok?
Ej, no mówiąc szczerze, to ja nawet nie wiedziałam kiedyś o cheatach.
Serio? No w sumie...
No.
No tak, ale cheat to na przykład antyknot, killaura.
No wiem.
A co to jest antyknok?
Że jak w kogoś strzelasz, to i jak on...
O fuck, ej, ale widziałeś, jak to spadł?
Widziałem, ale po...
Czy widziałeś?
Laserka, powiedz Marcelowi, co to jest antyknok, bo on nie ogarnia.
Nie będzie knoka i nikt nie będzie odpychał. Tak? No tak.
To kończymy odcinek, czy jeszcze jedna arenka?
Więc tak.
Idziemy, bo ja muszę iść.
Laserka, dawaj do góry. Lecisz.
Gdzie ty jesteś?
Ej, nie mogę na ciebie usi- na tobie usiąść.
Bo ja siedzę.
Ale nie, laserka, nie leć z nim.
Czekaj, zaraz cię wezmę. Reklama mi się włączyła.
Wejdź na mnie. Gdzie jesteś? Zgubiłam cię.
A ja za tobą latam jako wilk. Jestem.
Ja nie wiem, jak wejść.
No dobra.
No ej, ale ja nie mogę wejść.
Ej!
Halo.
Nie wiesz, jak wejść? Chodź, cię wezmę jeszcze raz. Wsiadaj na mnie. No wsiadaj na mnie.
Sam doj.
Marcel!
Jest. Tu. No.
I zmień się w wilka. Będziemy wszyscy wil wilkami. No chodź tu. O Jezu, nie to.
Czemu ty jesteś pieskiem? Czekaj, ja też chcę. O.
No, no to tak. Siemano. Do zobaczenia w następnym odcinku Minecraft Skywars.
Cześć.
Ja się biegam. Jej.
Laserka, żegnasz się?
Cześć.
Żegnam się z wami.
Ej, misiu, misiu, wyłącz F pięć.
Ojeju, laserka, ty...
A wy jesteście na pięć?
Wyłącz F pięć.
Z ciebie wulkan wylatuje.
Wyłącz.
To siema, gracze.